Bardzo często, kiedy idziemy się modlić, poświęcamy sporo czasu na wstawiennictwo w jakiejś intencji albo w sprawie, która jest dla nas ważna. Po czym poznać, że modlitwa jest wysłuchiwana? O tym więcej dzisiaj w kwadransiku ze słowem. Cześć, dzień dobry witajcie bardzo serdecznie w dzisiejszym kwadransiku ze słowem w którym będziemy mówić o modlitwie i o tym takim myślę doświadczeniu podzielę się z wami swoim osobistym odczuciem i, i tym co przeżyłem już nieraz po czym można poznać że modlitwa jest wysłuchana po czym poznać że ta modlitwa naprawdę gdzieś dotarła do serca Pana Boga i że odpowiedź jest już w drodze to będzie, myślę, bardzo ciekawe i interesujące, ale o tym za moment. Dzisiaj chciałbym na samym początku zaprosić Was na kilka wyjątkowych wydarzeń, które będą miały miejsce jeszcze w tym roku. Obecnie, pewnie, kiedy oglądacie ten odcinek, jestem w Chorwacji, więc tu już Was nie zapraszam, ale chcę Was zaprosić do Wrocławia i do Warszawy. Chronologicznie mówiąc, najpierw do Warszawy, później do Wrocławia. Otóż, 27 grudnia odbędzie się tak jak rok temu. Może część z Was brała w tym udział. Uwielbienie, Wieczór Uwielbienia w Świątyni Opatrzności Bożej w Warszawie. Ci z Was, którzy byli, pamiętacie, było nas sporo, ponad 2,5 tysiąca osób. Szlabany nie nadążały z podnoszeniem się i opadaniem, więc wyłączyli szlabany, bo było Was aż tylu, którzy przyjechaliście do Świątyni Opatrzności Bożej na nasze spotkanie. Będzie msza święta prawdopodobnie o godzinie 18 i później po niej Wieczór Uwielbienia. Gdzie będziemy oddawać chwałę Panu Bogu i modlić się wstawienniczo? Będzie bardzo wiele zespołów modlitewnych, które będą modliły się wstawienniczo za wszystkich, którzy przyjdą. Także 27 grudnia zapraszam Was bardzo serdecznie właśnie na to nasze wydarzenie. Muzycznie posłużą nam przyjaciele z Wrocławia, z Kubą, Piechnikiem na czele, którego mogliście pamiętać i możecie pamiętać z chwała Mu. Z Krakowa, także naprawdę bardzo wiele będzie się działo. Zapraszam Was serdecznie. A ci z Was, którzy się zastanawiają, co zrobić w sylwestra ze sobą, albo nie macie planów na dzień przed, dzień sylwestrowy również, to ja będę kolejny rok z rzędu na konferencji Początek we Wrocławiu, i na tej konferencji zawsze jest wielu mówców, będzie wielu gości. To jest konferencja ekumeniczna, więc będzie tam wielu chrześcijan z różnych miejsc, z różnych wspólnot, z różnych kościołów. Ja również jestem poproszony, żeby wziąć tam udział już tak naprawdę któryś rok, nie wiem czy nie trzeci albo czwarty z rzędu. To jest naprawdę piękne miejsce i duchowej, takiej uczty duchowego wzrostu, ale też później jest czas na zabawy, jest czas na to, żeby spędzić wspólnie czas. Jest bardzo wielu młodych. Nie jest to konferencja młodzieżowa, aczkolwiek w zdecydowanej większości są to młodzi ludzie, ale zapraszamy wszystkich, którzy chcą spędzić ten czas na modlitwie z nami. No, bo tak to właśnie będzie się działo i odbywało z końcem grudnia. Także zapisy na to wydarzenie, bo to, to wydarzenie jest na zapisy na stronie początek.org tam znajdziecie więcej informacji na temat mówców, programu i tego, jak to wszystko będzie wyglądało. Dzisiaj chcę Was zaprosić do listu do Filipian. Otworzymy sobie list do Filipian. Czwarty rozdział to będzie od czwartego do dziewiątego wersetu. I przeczytamy sobie, myślę, że ten fragment trochę na raty i będziemy czytali ten fragment w kilku takich odstępach, w kilku oddziałach, rozdziałach, żebyśmy mogli skupić się... Na tym, co właśnie ten, ten fragment, to słowo skierowane do Filipian z ust świętego Pawła, co, co, co do nas mówi. Chciałbym, wiecie, podzielić się z wami te, też taką historią, myślę, bardzo ciekawą, jedną z ostatnich naszych spotkań. Chyba to świadectwo usłyszeliśmy w kole podczas naszej ostatniej modlitwy. To jest historia bardzo ciekawa, ale właśnie w kontekście trochę zbudowania naszej wiary, też że Bóg naprawdę wysłuchuje modlitw i Bóg przychodzi w bardzo, na bardzo różne sposoby. Czasami ja jako posługujący, ja jako modlący się za ludzi też jestem zdziwiony, jak to się wszystko odbywa, ale to jest kolejny dowód na to, że to Pan Bóg, a nie my. Ostatnio w kole. Modliliśmy się o uzdrowienie i przyjechała na to spotkanie jedna osoba. Być może oglądasz teraz ten kwadransik, więc pozdrawiam cię bardzo serdecznie. I podzieliła się takim świadectwem sprzed wielu miesięcy, kiedy przyjechała na spotkanie z modlitwą o uzdrowienie i modliła się za osoby, której, za osoby, której tam nie było. Ze swoją jakąś tam dobrą znajomą, która była w bardzo dużym potrzasku, jeśli chodzi o alkoholizm. No, była alkoholiczką. I no I nie radziła sobie z tym problemem. I przyjechała na to spotkanie, i pod koniec tego spotkania zobaczyła, że ta koleżanka dzwoni do niej z kamerką wideo. I odrzucała raz, potem znowu dzwoniła, więc już tych telefonów było sporo. że nie mogę odebrać, bo jestem na spotkaniu modlitewnym. Ale tak naprawdę później powiedziała sobie takie zdanie. Mówi, może właśnie to jest znak, że, że teraz trzeba się o nią pomodlić. Więc po całym spotkaniu podeszła do mnie z tym telefonem, z kamerką na żywo. Dla mnie to nie jest. Zbyt częsta taka modlitwa, szczególnie na, nie wiem, kiedy modlimy się w kościele, że odpalamy telefon i jeszcze jestem z kimś na żywo. I modliłem się wtedy za nią przez telefon. I ta dziewczyna mi przypomniała tą historię, a o niej nie pamiętałem. mówi, pamiętasz, modliłeś się za nią przez telefon na tej kamerce, i ona w trakcie miała spoczynek w Duchu Świętym. Ja tak mówię faktycznie, i dopiero potem zacząłem trybić, że tak było. I mówi, wiesz, co, od tamtego doświadczenia, od tamtego spotkania ta dziewczyna jest wolna od alkoholu. I przyszła złożyć świadectwo, że po tylu miesiącach, po tamtym doświadczeniu Boga przez telefon, Bóg, Bóg ją dotknął, Bóg ją uwolnił i chwała Bogu za to. Więc to świadectwo jest dowodem na to, że Bóg naprawdę przychodzi z łaską, chociaż zawsze staram się szczególnie w takich sytuacjach mówić o tym, jak ważne jest to, żeby z tą łaską dalej współpracować. Że jedną rzeczą jest to, kiedy doświadczysz uwolnienia, ale trzeba nauczyć się żyć w nowy sposób, porzucić stare nawyki. Chwała Bogu za łaskę, która pozwoliła tej dziewczynie być trzeżą już przez kolejne miesiące do dzisiaj. Ale z tą łaską też trzeba współpracować. Zresztą o tym będzie moja kolejna książka, o której pewnie powiem, jak już więcej jej napiszę. Ale czytamy wspólnie list do Filipian, czwarty, rozdział, czwarty, dziewiąty werset. Radujcie się zawsze w Panu. Jeszcze raz powiadam, radujcie się. Niech będzie znana wszystkim ludziom wasza wyrozumiała łagodność. Pan jest blisko. O nic się już zbytnio nie troskajcie, ale w każdej sprawie wasze prośby przedstawiajcie Bogu w modlitwie i błaganiu z dziękczynieniem. Tu bym zrobił krótką pauzę, bo jeśli mówimy sobie dzisiaj o owocnej modlitwie, o rozpoznawaniu Boga, który odpowiada, działaniu Boga którym jest odpowiedź na naszą modlitwę, to zobaczcie, że święty Paweł daje nam tutaj pewną wskazówkę, by kiedy modlimy się o coś, kiedy prosimy Boga o coś. By zwrócić uwagę na to, w jaki sposób to się dzieje. święty Paweł daje nam taką wskazówkę. Myślę, jako człowiek, który ma ogromne doświadczenie modlitwy, który ma ogromne doświadczenie tego, jak to jest być wysłuchiwanym na modlitwie, daje nam taką cenną lekcję. Wasze prośby przedstawiajcie w Bogu w modlitwie i w błaganiu z dziękczynieniem. Zobaczcie, że my bardzo często rozdzielamy te dwie rzeczywistości. Modlitwę błagania, modlitwa prośby z modlitwą dziękczynienia. Że zwykle jest tak, że o coś prosimy, i jeśli Bóg nam coś da, to wtedy dziękujemy. I wtedy mamy modlitwę dziękczynienia. Ale bardzo myślę, to jest cenną rzeczą, co powiem, że kiedy modlimy się modlitwą dziękczynienia w momencie, kiedy już coś otrzymaliśmy, my nie za wiele naprawdę wiary potrzebujemy, by to robić. Kiedy dziękujesz za coś, co dostałeś i masz już w garści to, o co prosiłeś, to wcale nie potrzeba wielkiej wiary, wielkiego trudu, wiary, wysiłku, wiary, żeby w tej modlitwie dziękczynienia być. Wiary potrzeba do dziękczynienia wtedy, kiedy prosisz, a kiedy jeszcze nie widzisz rezultatu, a trwasz w dziękczynieniu. To jest modlitwa wiary. Kiedy prosisz. I już z wiarą dziękujesz za to, co się dokonało i wykonało. I zobaczcie do takiej modlitwy, prośby, takiej modlitwy błagania, z dziękczynieniem. Zaprasza nas święty Paweł. Wasze prośby przedstawiajcie Bogu w modlitwie, w błaganiu, z dziękczynieniem. Dlaczego to jest ważne? Ja bym właśnie podsumował to w taki sposób: że kiedy prosisz o coś Boga i zaczynasz dziękować Bogu za to, co się wydarzyło, to znaczy, że to jest modlitwa z wiarą, bo Ty w tej prośbie oczekujesz działania Boga. Bardzo często o tym mówię na modlitwach o uzdrowienie. Mówię, mówię tak: będziemy teraz wołać do Boga o uzdrowienie, ale będziemy wołać z oczekiwaniem, że On zadziała, bo teraz nie będziemy się modlić, żeby się pomodlić, żeby coś odbębnić, żeby coś po prostu zrobić, ale pomodlimy się oczekując, że Bóg będzie działał w trakcie tej modlitwy. To jest bardzo ważne, ponieważ Naprawdę my się czasem przyzwyczajamy do, do prośby, do modlitwy bez wiary. My nie oczekujemy nic. Często mówię ludziom tak, jeśli idziecie do kościoła, idziecie na przeświętą świętą i zamawiacie intencję modlitewną. To jeśli naprawdę wierzyłbyś w to, że ta intencja modlitewna jest przyjęta, to po wyjściu z kościoła, jeśli modlisz się na przykład o czyjeś zdrowie, zadzwoniłbyś do swojego znajomego i spytał, jak się czujesz? On by spytał, czemu dzwonisz? A, I mógłbyśmy odpowiedzieć, bo przed chwilą mieliśmy sześć świętą w Twojej intencji. Wierzymy, że Bóg działa, kiedy się modlimy też na Eucharystii, kiedy przedstawiamy Bogu prośby. I, i to by było czymś bardzo logicznym. Oczekuję Bożego działania. Pamiętam, jak kiedyś, lata temu, modliliśmy się o uzdrowienie w jednej z warszawskich parafii. Tam został uzdrowiony Jasiu, wstał z wózka inwalidzkiego. Jego mama przyszła i powiedziała, płacząc, Mówi, Marcinie, ja cię muszę przyznać, że ja naprawdę chcę przeprosić za brak mojej wiary. Ja mówię: ja dlaczego tak twierdzisz, że nie miałaś wiary? Ona powiedziała tak, bo gdybym wierzyła, że mój syn może być dzisiaj uzdrowiony, to przyszłabym tu z parą butów. I pomyślałem sobie, to jest, to jest wiara, to jest lekcja wiary, którą daje nam ta kobieta. Mówię, gdybym wierzyła, że mój syn może być dzisiaj uzdrowiony, przyszłabym z parą butów, wiedząc, że ten wózek nie będzie już potrzebny. Więc kiedy przychodzimy z błaganiem, z prośbą do Boga. Trwajmy z dziękczynieniem. Chcę Wam za chwilę pokazać, co święty Paweł mówi dalej, i tam podzielę się trochę swoim doświadczeniem. Zobaczcie, dalej święty Paweł mówi tak: A pokój Boży, kiedy przedstawiasz Bogu błaganie z dziękczynieniem, czyli modlitwę pełną wiary, a pokój Boży, który przewyższa wszelki umysł, będzie strzegł Waszych serc i myśli w Chrystusie Jezusie. A pokój Boży, owocem takiej modlitwy, błagania z dziękczynieniem, będzie to, że pokój Boży stąpi na nas. I chcę dzisiaj powiedzieć Wam o pewnym doświadczeniu, które mam. Ja osobiście, kiedy idę się modlić, nie tak często spędzam czas na wstawiennictwie za kogoś albo o kogoś. Mam takie czasem dni, kiedy się szczególnie wstawiam i modlę, ale najczęściej moja modlitwa to jest modlitwa uwielbienia. Ale są takie momenty, chcę Wam powiedzieć, kiedy Bóg kładzie na moim sercu jakąś intencję i się o nią modlę. I wielokrotnie bywały takie sytuacje, chcę Wam powiedzieć, kiedy. Czułem w sercu, że mam się o coś modlić, albo o kogoś modlić, i modliłem się, mając w sercu przekonanie, że, że mam to robić, że mam się modlić. To jest taki pewien rodzaj niepokoju, który Bóg ci kładzie na serce, abyś się modlił, abyś się wstawiał. I miałem takie doświadczenie wielokrotnie. Że modliłem się i wstawiałem się do momentu, aż w modlitwie poczułem Boży Pokój, który na mnie zstępował. I wiedziałem, że w modlitwie, kiedy, kiedy ten Boży Pokój zstąpił, ja wiedziałem, miałem wewnętrzne przeświadczenie, że Bóg wysłuchał mojej modlitwy. I zadziało się coś, co czytam tutaj dzisiaj. A pokój Boży, który przewyższa umysł, który jest wyższy, głębszy, ten pokój, który nie jest jedynie pokojem intelektualnym. Pokój Boży, który przewyższa wszelki umysł, będzie strzegł Waszych serc i myśli w Jezusie Chrystusie. Kiedy ten pokój Cię zapełnia, wypełnia, wiedz, że zostałeś wysłuchany. Oczywiście ja przez wiarę wiem, że kiedy się modlę, czuję czy nie czuję, że Bóg mnie słyszy, ale są takie modlitwy, które są wysłuchiwane natychmiast i możesz poznać to po tym, że owocem takiej modlitwy będzie Pokój Boży, który Cię przewyższy który Cię przeszyje, przeniknie i przewyższy taki, taki zwykły ludzki pokój, który możemy mieć z różnych powodów w naszym życiu. Pamiętam, opowiadałem Wam w skrócie, Wam powiem tą historię. Może pamiętacie, kiedy modliłem się kiedyś za swojego kuzyna, który chwilę, dzień wcześniej czy dwa dni wcześniej oddał życie Jezusowi. I kiedy wróciłem do domu, nagle pojawiła się w, moim, w mojej głowie, w moich myślach taka bardzo intensywna myśl – móc się za swojego kuzyna. I zacząłem modlić się w językach, bo czułem niepokój. Nie wiedziałem, o co chodzi, ale wiedziałem, że chodzi o Niego i czułem niepokój. Modliłem się, modliłem się, modliłem się i nagle podczas tej modlitwy za Niego pojawił się pokój. I to był znak, że już dalej nie muszę się modlić, że temat jest załatwiony. I chwilę później, z minutę, dwie później dzwoni do mnie i mówi – słuchaj, muszę Ci, kuzyn, powiedzieć, co się stało parę minut wcześniej, czyli wtedy, kiedy ja czułem, że mam się za Niego modlić. I opowiadał o tym, jak Usłyszał nagle głos, zwolnij, bo wybiegnie sarna, jechał autem. Usłyszał go kilkukrotnie, bo, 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 bo nie stosował się do tego głosu. I w końcu trochę zwolnił, wybiegła sarna, a on ją minął na centymetry. I ten, mówi, ten głos uratował mi życie. I ja wierzę, że moja, moja modlitwa spowodowała, że on usłyszał ten głos i że on poddał się temu głosowi. To wstawiennictwo. Ale zobaczcie, ja poczułem w sercu pokój, co oznaczało, już nie musisz się dalej modlić. Sprawa jest załatwiona. I wierzę, że jeśli będziemy naprawdę wyczuleni w sercu na to, co mówi do nas Bóg podczas modlitwy, będziemy wyczuleni na to, co się dzieje w nas podczas modlitwy, to będziemy się modlić i będziemy wiedzieli, kiedy skończyć. Będziemy wiedzieli, kiedy Bóg mówi, już temat jest zamknięty. I takiej modlitwy, takiego wstawiennictwa, w, w prośbie, w błaganiu, ale z dziękczynieniem, do takiego wstawiennictwa Bóg nas zaprasza i takiej modlitwy wstawienniczej Duch Święty nas uczy. I czytamy na koniec, w końcu, bracia, wszystko, co jest prawdziwe, co godne, co sprawiedliwe, co czyste, co miłe, co zasługuje na uznanie. Jeśli jest jakąś cnotą i czynem chwalebnym, to miejcie na myśli: czyńcie to, czego się nauczyliście, co przejęliście, co usłyszeliście i co zobaczyli, zobaczyliście u mnie. A Bóg pokoju będzie z wami. Nasz Bóg jest Bogiem pokoju. Jego obecność. Jego odpowiedź rozpoznajesz bardzo często w sercu, przez co? Przez pokój. On jest księciem pokoju. Dlatego, panie, chcemy cię dzisiaj prosić, duchu święty, o to, byś nas uczył modlitwy, uczył rozpoznawania twojej odpowiedzi na modlitwy, byśmy rozpoznawali twoje przyjście i twoje tak przez pokój serca, przez głęboki pokój, który przewyższa nasz umysł i rozum. Przyjdź, duchu święty, ucz nas modlić się, ucz nas ufać Tobie. I ucz nas iść za Tobą. O to się modlimy, o to prosimy w potężnym imieniu Jezusa. Amen. Niech tak się stanie i niech tak będzie. Posyłajcie ten kwadransik dalej. Posyłajcie kwadransik do tych, którzy y, potrzebują angielskich napisów, bo jak widzicie, te napisy angielskie dalej są. Także niech on się rozprzestrzenia. A jeśli korzystacie ze świętych słów, które codziennie rano o 6 się pojawiają, to dawajcie tam łapki w górę. Jeśli będzie około tysiąca łapek zawsze w górę, to będę wiedział, że trzeba robić dalej i się nie zatrzymujemy. Także niech Pan Bóg Wam błogosławi. Tu też możecie zostawić łapkę, komentarz. Niech niosą się te treści dalej. Niech Bóg Wam błogosławi.